Witaj na kanale Autentyczny. Umów się na sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Co-parenting. Współrodzicielstwo. Być może macie razem dzieci, być może to twoje dzieci, być może to dzieci narcyza. Być może narcyz chciał tylko mieć z tobą dziecko i gdy ten cel zrealizował, to już zajął się kimś innym, zajął się nowym źródłem zasilania. Tak czy inaczej, niezależnie od sytuacji, masz dziecko z narcyzem, które wychowujesz lub którego rodzicem się stałeś. Co-parenting, czyli współrodzicielstwo, to nic innego jak wychowywanie dziecka z kimś, z kim nie łączą nas żadne uczucia. W naszym przypadku z narcyzem, któremu na dziecku ani na nikim innym nie zależy, tak jak nie zależało mu na tobie. Nie ma możliwości wytworzenia więzi z nikim. Dziecko postrzega w kategorii trzeciej ręki, przedłużenia ręki, interesuje się nim tylko gdy jest mu do czegoś potrzebne lub gdy używa go jako karty przetargowej. Dziecko narcyza daje mu dożywotni dostęp, dożywotnią subskrypcję do ciebie. Narcyz używa dziecka, by mieć dostęp do ciebie. Narcyz używa dziecka, by rywalizować z tobą o jego względy. Narcyz używa dziecka, by zaspokoić swoje urojenia, swoją wizję rzeczywistości, że jest lepszym rodzicem. Narcyz wszystko, co robi, robi przez pryzmat tego, jak on na tym skorzysta lub jak będzie postrzegany, jak poprawi mu to wizerunek, reputację. Nie zależy mu na dziecku, zależy mu na tym, by inni postrzegali go jako wspaniałego rodzica. W niektórych przypadkach narcyz nie dba nawet o to i zrywa kontakt z własnym dzieckiem. Współrodzicielstwo z narcyzem to coś niezwykle trudnego. Zwykle po rozstaniu, zdradzie, rozwodzie czeka cię bitwa o podział majątku czy opiekę, prawa rodzicielskie czy alimenty. Narcyz ma wiele wariantów, ma wiele możliwości, gdy chodzi o dzieci. Wiele też zależy od tego, jak bardzo chce cię zniszczyć. Czasem będzie walczyć o opiekę nad dziećmi tylko po to, by uzyskać prawa, których tak naprawdę nie chce. Oczekuje bowiem dostępu do ciebie, a na dzieciach mu nie zależy.
We wielu przypadkach narcyz chciał mieć tylko dziecko, ale bez jakichkolwiek konsekwencji czy odpowiedzialności. Dla niego to kolejny etap, dzięki któremu mógł się dowartościować, że stał się już dorosły, że stał się rodzicem. Narcyz chce wygrać dziecko dla siebie, czy to opiekę, czy chce być lepszym rodzicem, tylko dlatego, żebyś ty był gorszym rodzicem. Na dziecku mu nie zależy, choć czasem może wydawać się inaczej. Narcyz będzie nastawiał dziecko przeciwko tobie, będzie chciał być bardziej lubiany, będzie pozwalać dziecku na to, czego ty mu zabraniasz, zakazujesz. Będzie dawać mu prezenty, takie jakich ty mu nie dajesz. Będzie przekraczać kolejne granice, jakie chcesz wprowadzić czy ustanowiłeś. Narcyz będzie rywalizować także z dzieckiem. Nie będzie chciał dopuścić, by w przyszłości dziecku lepiej się powodziło niż narcyzowi. Nikt nie może stać się i być lepszym niż narcyz, bo wtedy jego kontrola jest zagrożona. Narcyz wszystkich musi utrzymywać w ryzach, żeby nikt nie był w stanie mu podskoczyć. Narcyz chce o wszystkim decydować, chce mieć wszystko pod kontrolą i zupełnie jak w innych aspektach, w innych sferach życia, gdy chodzi o dziecko, nie jest inaczej. Być może słyszałeś, że jesteś złym rodzicem, nie wiesz, jak wychowywać dzieci, inni robią to lepiej, a ty musisz się nauczyć. Zwykle narcyz decyduje, a ty możesz tylko przytakiwać. Gdy chcesz wprowadzić w życie swoje zasady, gdy ustalasz granice, gdy mówisz nie, tak nie będzie, to wtedy zaczynają się problemy. Gdy chcesz wprowadzić zdrowe zasady typu powrót do domu o danej godzinie, porządki, zmywanie, pranie, gotowanie, cokolwiek, to narcyz będzie mówić, że dziecko wcale nie musi, nie powinno, nie będzie tego robić, czego ty od niego wymagasz. Gdy tylko twoje zdanie różni się od zdania narcyza, to rzadko kiedy skończy się na kompromisie. Prędzej skończy się na kłótni lub grze o wygranie dziecka, o wygranie na argumenty, o wygranie, że narcyz miał jednak rację. Gdy narcyz ma takie zdanie jak ty, to czasem uda się jakoś funkcjonować, natomiast nie na długo. Jak tylko będzie miał kaprys, to przestanie mieć już takie zdanie i mimo że wcześniej daną rzecz akceptował, to już minęło i nie wróci. Teraz chce chaosu, chce konfliktu, potrzebuje paliwa, a zarówno ty, jak i dziecko to jego podwójna dawka.
Narcyza nie obchodzi dziecko. To ty zazwyczaj go wychowujesz, to ty się nim opiekujesz, to ciebie dotyczą wszelkie obowiązki związane z dzieckiem, a narcyz jest od tego, by figurował jako rodzic. Jest samozwańczym rodzicem, bo tak naprawdę nim nie jest. Jest biologicznym rodzicem i nic więcej. Narcyz nie jest w stanie dać dziecku miłości, tak jak nie był jej w stanie dać tobie, czy nie jest jej w stanie dać komukolwiek innemu. Narcyz będzie zasypywał dziecko prezentami, na które ty nie będziesz mieć wpływu, kontroli czy możliwości wyboru. Narcyz może być dla dziecka kolegą, kumplem tylko na jego własnych zasadach i tylko wtedy, kiedy on tego chce i potrzebuje. Nie jest i nie będzie rodzicem w pełnym tego słowa znaczeniu. Narcyz nie ma na względzie dobra dziecka, tylko to, żeby być lepszym od ciebie. Nastawi dziecko przeciwko drugiemu rodzicowi. W ten sposób reguluje swoje uczucia i czuje się lepszy, bo wygrał z tobą ten konkurs, tę rywalizację o względy dziecka. Gdy podejmiesz jakąś ważną decyzję, to narcyz podejmie w tej samej kwestii inną decyzję, która będzie ważniejsza od twojej i niewiele będziesz mieć do powiedzenia, bo często może być już po fakcie. Gdy zamówisz pizzę, to nie będzie to zdrowe jedzenie, a gdy zrobisz coś zdrowego, to przyjedzie pizza. Zawsze będzie zupełnie odwrotnie niż chcesz, odwrotnie niż oczekujesz, tylko po to, by zrobić ci na złość. Podwójne standardy. Narcyzowi wolno to, czego tobie nie wolno. To, co jest niezdrowe dziś, za tydzień nie będzie już takie szkodliwe. Gdy czujesz, że nie masz wpływu na jakiekolwiek decyzje dotyczące dziecka, a te, które podejmujesz, są bagatelizowane, ośmieszane, ignorowane, to już wiesz, że najprawdopodobniej masz dziecko z narcyzem. Gdy narcyz jest w domu, to nieważne, co by się nie działo, ale gdy zostajesz sam z dzieckiem, z dziećmi, to będzie kontrola nadzwyczajna, co się dzieje, tak jakby go to interesowało, a przecież nigdy go to nie interesowało, gdy był w domu. Współrodzicielstwo z narcyzem to nazwa nieporozumienie, tak jak i związek z narcyzem. Te rzeczy po prostu nie istnieją. Z narcyzem nie masz nic wspólnego. Z narcyzem nie ma pojęcia my, nie ma pojęcia nas, jesteś tylko ty i on, narcyz.
Z narcyzem możesz mieć dzieci, ale tak naprawdę jesteś jedynym rodzicem, bo narcyz to tylko biologiczny rodzic. Będziesz zajmować się dzieckiem, dziećmi i będziesz robić według narcyza wszystko źle. Złe decyzje, to zły rozmiar, to zły kolor, zły fason, zła marka. Narcyz będzie zajmować się tylko sobą, a ty będziesz odwalać brudną robotę. Jeśli kupisz lody, to cukier będzie szkodliwy, a jeśli nie kupisz, to narcyz wtedy je kupi, by wypaść jako ten lepszy rodzic. Cokolwiek nie zrobisz, będzie źle. Będzie niewystarczająco dobrze. To ulubiona gra narcyza. Cokolwiek nie robisz, robisz to źle. Narcyz uwielbia wygrywać w swoje chore gry na chorych, ciągle zmiennych zasadach. Powinieneś wiedzieć, że po żółtej i czerwonej kartce jest jeszcze niebieska i zielona. Nie wiedziałeś o tym? Narcyz jest takim samym perfekcyjnym rodzicem, jakim jest perfekcyjnym partnerem. Tak o sobie uważa, a co ty tam wiesz, nie znasz się. Przy narcyzie zatracasz swoją tożsamość, swoje poczucie wartości, tego kim jesteś, tego, że jesteś rodzicem i masz jakiś wpływ. Posiadając dziecko z narcyzem, wychowując je z narcyzem, starając się je wychowywać wspólnie z narcyzem, zaczynasz stawać się jak dziecko, które wychowuje narcyz. Zaczynasz pytać o zgodę, pytać o akceptację, pytać o pozwolenie. Narcyz nie popycha cię od razu w przepaść, nie popycha cię oburącz, popycha cię jednym palcem, tak, że tego nie zauważasz, gdy po dniach, miesiącach, latach masz niewiele, a w zasadzie nic już nie masz do powiedzenia, spadłeś już w przepaść i twoje zdanie się nie liczy. Nikt cię tam nie słyszy z dołu. Możesz sobie mówić sam do siebie. Narcyz jest teraz górą, a ty na dole. Narcyz czuje się wygranym, czuje się lepiej, a ty możesz starać się o względy dziecka, gdy w ogóle uda ci się wspiąć ponownie na ten szczyt, z którego cię strącono. Nawet gdy to nastąpi, często minie wiele czasu, czasu, którego nie odzyskasz, czasu, który wpłynął już tak, a nie inaczej na dziecko. Narcyz będzie perfekcyjnym rodzicem na zdjęciach, może będzie je nawet wrzucać codziennie, w oczach innych będzie wspaniałym rodzicem, a ty ile zdjęć z dzieckiem wrzuciłeś?
Wiele ofiar narcyza dowiedziało się zbyt późno o tym, że psychopaci, że narcyzi żyją wśród nas. Związek nieraz był tak dynamiczny, szybki, że już po kilku tygodniach czy miesiącach były rozmowy o dzieciach i szybka realizacja tych planów. Narcyz nigdy nie spyta cię o zdanie, co uważasz byłoby najlepsze dla waszego dziecka. Podejmie decyzję sam albo zignoruje problem, tak jak i to, co ty myślisz na ten temat, jeśli w ogóle się o tym dowiesz. Narcyz nie jest rodzicem i współrodzicielstwo w pełnym tego słowa znaczeniu z narcyzem nie istnieje. Z narcyzem nie ma nic wespół, nie ma nic wspólnego, nie ma o tym mowy. Narcyz jest wiecznie nieobecny, nawet gdy przebywa w tym samym pomieszczeniu z dzieckiem, pewnie jest na swoim telefonie, rozmawiając z innymi źródłami zasilania. Na naszym portrecie rodzinnym wyglądamy na całkiem szczęśliwych. Bawmy się w udawanie. Zachowujmy się tak, jakby to przychodziło naturalnie. Pink. Family Portrait. Umów się na sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.